Okej, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii z gry Tomb Raider 5 Chronicles. Jesteśmy teraz w nowej kronice w Rosji, w bazie chyba wojskowej. Coś tam z mafiozą, coś takiego. I teraz tak, w tym poziomie mamy... Wiem, że jest czarny ekran, przepraszam za to, nie zrobiłam alt-taba. Mamy trzy sekrety do zebrania, czyli 10, 11 i 12. Jak wygląda stan znajdziek, bo to mnie interesuje. Mamy tylko pistolsy, ok, czyli one się nie przenoszą z poziomu na poziom, dobrze. No to idziemy. Przypomniałam sobie tylko sekrety, tak jak już wspominałam wielokrotnie na moich seriach z Tomb Raidera. Nie przypominam sobie poziomów, to co pamiętam, to pamiętam. Przypominam sobie tylko i wyłącznie sekrety. Okej, i mamy tutaj wielki chwytak slash dźwig, który będzie nas śledził i będzie próbował nas zaciupać, ale my się tym nie będziemy za bardzo przejmować. Znaczy, no byleby nas nie ciupnął, nie? Także tak, mamy tutaj już klucz jakiś, żeby się gdzieś dostać. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj na dole. Gdzieś blisko. Nie, tu jest na kartę. Dobra. Tu jest też na kartę. Byleby nas ten właśnie nie śmignął. Gdzie to jest na ten klucz? Tutaj? Tak, tutaj. Dobra. Używamy srebrnego klucza. W tym odcinku jestem sama, ale nie bójcie się, powróci. <laughs> Tylko że w innym poziomie już. Jezu, jak dobrze, że są te wroga paski. O wiele wygodniej. Dobra, mamy kartę, która nam się bardzo, bardzo przyda. Tu z tego, co pamiętam, to są Uziki. Dobrze. Mamy Uzi, przynajmniej tyle. I teraz tak. Dokąd teraz? Dokąd teraz? Mamy kartę, no to możemy przez kartę jakąś przejść przez drzwi do karty. Teraz wiem, że jedne są do sekretu, a jedne są tak o po prostu. Dobra, stąd przyszłam. Tutaj nie. Okej. To te będą do dalszego przejścia. A ja bym chciała sekret na razie zebrać. Mogę? Oj, oj, oj. Swipe card. To swipe'uj. Piesek. Husky śliczny. Biedny. A tutaj sekret. Aha, myślałam, że wejdziesz. No dobra. Jest pierwszy. Czytaj 10. Dobra. Idziemy dalej. Warto byłoby zapisać. I możemy przejść przez tamte drzwi obok. W takim razie. W takim układzie. Dobrze. To idziemy. Może sobie wyjmę te Uzi. O. 30. Nie, dobra, to nie. To jeszcze poczekajmy, aż je trochę pozbieram, bo tak trochę się to będzie mijało z celem. Aha, dobra, czyli skaczemy. Dobra, tylko teraz, żeby uważać na ten hak. Na tych skrzynkach pamiętam, że są znajdźki do znalezienia. Dobra. Żeby on mnie tylko nie zahaczył tym hakiem. Aha, dobra. To nie tak. Inaczej to muszę zrobić. Muszę z rozbiegu. Dobra.
O ile będę w ruchu, to z tego co pamiętam, to raczej mnie ten hak nie wychwyci. Ale nie tak chciałam. Widzicie, bo już się stresuję tym, że ten hak tutaj jest i on może mnie pacnąć. Dobra. O nie! Aha, no dobra, może być. Nie! O, widzicie? <laughs> Tak może mnie właśnie sieknąć. Wolałabym tego jednak uniknąć. Co by mnie tak nie siekał. <laughs> Dobra. Idziemy na górę. I jeszcze raz będziemy skakać. Jeszcze chyba apteczka i coś jeszcze jest chyba tutaj do znalezienia na górze, ale zabijcie mnie, tak dobrze tego nie pamiętam. Dobra. Okej. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra, dobra. Może teraz tu. O, jest apteczka. Zapisz. Aha, dobra, rozumiem. Znaczy, czy ja stąd wróciłam, czy... Nawet nie wiem. Aha, tu nie wskoczę. Dobra, to jednak nie rozumiem. Okej. Nie, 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 nie. To ja stamtąd nie przyszłam jednak. Nie, stąd wzięłam znajdźki. Ojej, teraz się połapać tutaj z tą przeszkadzajką. Dobra, chyba... Oj. Dobra, to może mnie sieknij tu. Okej. Znaczy, może inaczej, nie siekaj mnie, ale udawaj, że mnie siekasz. Dobra. Doleciałam. Nie wiem, może ta trzecia znajdźka to mój wymysł, a może jej tak naprawdę tutaj nie ma. Powiedziałam masło maślane. <laughs> Może to mój wymysł, a może jest. O to mi chodziło. Dobra.
Solidne te drzwi. <laughs> Ale jest przejście. Dobrze. Lara sama pana załatwiła, nie musiała mi nawet pomagać. Bardzo mnie to cieszy. Przejrzymy sobie oczywiście szafeczki, naboje do Uzika i apteczka. Dobrze jest, dobra nasza. Tu już nic raczej nie ma. W ogóle co tutaj leży na tym stole, to... Czy to lunch jego, czy co? To termos? Nie wiem nawet. <laughs> Zapisz. Bo wypadałoby. No dobra, czyli wychodzimy tędy, tak? Rozumiem? Przejściem na kartę. Chyba tak. Owszem, dobra. Nie wiem, po co zapisuję, bo ten hak już nam za bardzo nie przeszkadza. Bo nie ma go kto prowadzić. Aha, to nie tu. To po drugiej stronie w takim razie. Czy to tu? Tutaj, dobra. To idziemy. Aha. Może teraz wyciągnij to Uzi. Okej. Coś jeszcze? Chyba nie. Aha, tu mamy przejście na górę i mamy wyjście na zewnątrz. A na górze co tam jest? Ja wiecie, że ja muszę wszystko sprawdzić. Powiedziałam ja czy wy? <laughs> Aha, na klucz, dobra. Ale nie ten klucz chyba, co ja mam. O ile go jeszcze mam. Nie, dobra. Może się też okazać, że te drzwi są bezużyteczne, ale raczej wątpię.
To idziemy na drugą stronę. I tutaj chyba też się będzie działo. Dzieje się? Czy się niekoniecznie dzieje? Jeszcze pomajtam się. Jak to ja? A tu jest przejście na kartę. Czy to jest na tą kartę, co ja mam? Tak. Ale jeszcze zbiorę sekret, zanim to. Chyba że mi ktoś tu wyskoczy. Ale nie wyskakuje, dobra. To najpierw sekret ten drugi zbierzemy w tym poziomie. Trzeba się troszeczkę powspinać. Już go widać. Dobra. I mamy go. Ojejku, jakie zostawia te ślady. Cute. Ciekawe, czy to jest dodane w tym Tomb Project. Jeżeli tak, to fajnie. Dobra. Zapis. Aha. Słyszę kogoś. Miał coś? Ma klucz. No to widzicie, to jednak tamte drzwi chyba nie są bezużyteczne. Ale tutaj widzę, że trzeba też wsadzić chyba bezpiecznik czy coś. Dobrze. Tak zrobimy, tylko jeszcze bym się tam rozejrzała. Czy na tej skrzynce coś jest? Czy niekoniecznie? Niekoniecznie. Tutaj tak chyba nie doskoczymy nigdzie. Jezu, jakie fajne te ślady! A! <laughs> Dobra, idziemy otworzyć tamte drzwi. Nic nam innego nie pozostaje. W ogóle jak to nagrywam, to dzisiaj akurat spadł śnieg, więc klimacik jest do poziomu. A jak? Dobra. Wtryniaj. Zapisz.
Move your men along, Yarofev. I do not pay such extortionate prices for incompetence.
You forget, Mikhailov, I am still an admiral of the Russian Navy, and as such, demand respect.
While you accept my bribes for use of the submarine, you are under my employ and will follow my instructions without complaint.
If I deal with the like of you to keep my men in bread, it does not make me one of you.
Ha ha! Relax, my friend. We are two sides of the same coin.
Mafioso filth. Brushev, hurry on with that box. Our new commander demands efficiency. Enough, enough! Board and seal hatches.
As you have promoted me to commander, is it not fitting to board before the Admiral?
Okej. To z tego, co zrozumiałam, w takim razie to wojsko pracuje dla mafii. Ciekawe. Ciekawa koncepcja, nie powiem, że nie. O, tam widzę, że jest... Oj, nie tak, proszę cię. Tam widzę, że jest do zgarnięcia celownik, ale czemu ty się zatrzymujesz w połowie, dziecko drogie? Nie rób mi tak. No. Chryste, panie. <laughs> Dobra, jeszcze raz. No. Niesubordynacja, Lara, niesubordynacja. Tędy się wchodzi coś, czy nie? No, ja musiałam sprawdzić. <laughs> Musiałabym, bo ona się udusiła. Nie mogę otworzyć, dobra. Sprawa jest taka, że my jeszcze musimy, zanim wejdziemy tam, to zdobyć ten sekret. Tylko co tutaj dalej się robi? To już nie do końca pamiętam. <clears throat> Zaczyna moja pamięć gasnąć do tego poziomu. Kończy się sesja. <laughs> Sesja wygasła. <laughs> Dobra. Tam chyba nie dobiegnę. Jeżeli tam nie dobiegnę, to po prostu zejdziemy na dół. I tyle. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra. No dobra, to zejdźmy na dół jak cywilizowani ludzie. Albo i nie.
Aha, tu jest swipe card. Dobra, to jesteśmy w domu. Ale i tak się rozejrzę. Jezus, świetne są te stópki. A! Mam nadzieję, że to jest dodane z tym Tomb Project, a nie, że to było i ja się teraz podniecam czymś, co było dawno temu. Dobra, no to idziemy do tej swipe card. Okej. Puk, puk. Piesek. Dobra. To od razu pójdę po sekret trzeci, żeby już mieć to z głowy. Zapis, bo będziemy pływać. I to dosyć daleko. Chyba na prawo. Oj, oj, oj. Dziwne, że słychać jeszcze wiatr z zewnątrz. No, ale trudno. <laughs> Dobra. To tutaj, tak? To tutaj. Super. Mamy trzecią różyczkę. 12. Tak. Okej. Okay. Czekaj, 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 bo ja to muszę zapisać to po pierwsze, a po drugie, czy coś tam jest? Nie widzę. Dobra. Nurkuj, Oli. Była taka bajka, pamiętam. A, to moich czasów bajka. Nurkuj, Oli. Do przedszkola chodziłam chyba. W takim delfinku. Co sobie pływał. Mhm, super. No dobra, zaraz tam popłynę, tylko muszę zaczerpnąć powietrza, bo nie wiem, co tutaj się będzie działo. Tym razem na lewo będziemy płynąć. <clears throat> Dobra. I w lewo. Aha, i tu pusto. No dobra. To jest to wczytam, będzie szybciej. Czyli to tak stricte do sekretu. No dobra. Teraz sobie przyjrzymy szafeczki, a co?
Każdą po kolei. <laughs> Dobra, naboje do Uzi, fajnie. O, bezpiecznik. Trzeba go wtyknąć. Tylko jak się tam cofnę? Jak ja tam powskakuję? A, chyba że z kluczem tam otworzę coś? Nie wiem. Dobra. Kolejne trzy szafki. Apteczka. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak to było? Mała lekarnica? <laughs> Jakoś takoś. Naboje do Desert Eagle. To fajnie, czyli będziemy mieć deserta, czyli rozumiem, że w tej części jest oddzielny desert i oddzielny rewolwer. O, i mamy deserta, super! Dobra, i pewnie do niego jest celownik. Okej. Czy coś tu? Tak. Na guzik. Okej. Aha, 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 aha. Dobra, wszystko jasne. Jak słońce, to póki tu jestem, to sobie wsadzę w ten urządzenko. Oj, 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 oj. Oj, oj. Oj, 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 oj. Kto tu we mnie razi strzałem? Nawet nie wiem. Pewnie z tych okien czy coś. Dobra, to poczekajcie. Ja to sprawdzę. Czy to z tego okna? No oczywiście, że tak. Kurwa. Dobra. Jeszcze raz. <laughs> A to rozumiem, że z tego i z tego okna. Okej. Dobra, jeden, paszą won. I teraz drugi. Paszą won. Dobra. Chowaj to.
Już wiedzą, że tu jesteśmy. <laughs> Tak, bezpiecznik, dobrze. I co? Mhm. Aha, jeszcze tutaj widzę przycisk się pojawił. Mhm. No dobra, rozumiem. No dobra, tylko że ja mam chyba klucz. Ach, nie mam klucza. Chwila, chwila, chwila. Chwila, chwila, chwila. Muszę coś sprawdzić tylko. Aha. Aha, no dobra. Zapomniałam już. Czyli nie mam klucza i nie mam dostępu do tamtych pomieszczeń, no to wychodzi. No dobra. No, sekrety mamy, więc ja nie narzekam. Teraz tylko się dostać na łódź podwodną. Chociaż takie to dziwne, że tam te drzwi takie otwarte i w ogóle. Znaczy klucz. Do klucza.
Economy class.
No co ty chciałaś? Biznes? <laughs>
An unwelcome addition to our little assignment. Leonid, if you would escort this lady to the brig.
Your little assignment? You have no idea what your mafia-financed assignment is, do you, Admiral?
Young lady, who you are and what you know is of very little concern to me. If I was captain of my ship, I might listen to you. But unfortunately, the situation I find myself in doesn't allow me that privilege. So if you would be quiet and hurry along like a good little girl. Inside, please.
You're making a grave mistake. You know that?
Under no circumstances open this door. You understand?
Okej. I tu kończymy odcinek. Jesteśmy w poziomie The Submarine, czyli łódź podwodna. Wszystkie sekrety zdobyliśmy w poprzednim, także super cieszę się. No. I tutaj się żegnamy. Zapraszam Was do innych serii na kanale, do następnych odcinków z tej serii i do zobaczenia. Pa, pa!